Korea płonie. Żołdacy MacArthur'a, bici przez wojska ludowe i chińskich ochotników, wyładowują swą bezsilną wściekłość na bezbronnej ludności. Dziesiątki tysięcy dzieci koreańskich jest bez dachu nad głową. Pomóc tym dzieciom, pomóc tym niewinnym ofiarom amerykańskiego bestialstwa to nasz obowiązek. Polski Komitet Obrońców Pokoju rozpoczął w całym kraju zbiórkę ofiar i darów dla dzieci koreańskich. Droga dziewczynko koreańska, pisze Bożenka Żochowska. Setki wzruszających listów dołączają szczęśliwe polskie dzieci do swoich podarków dla dalekich, a tak bliskich dzieci bohaterskiej Korei. Do ciebie też przyjdzie trójka pokoju. Przygotuj co możesz. Niech wiedzą koreańskie dzieci, że obok ginącego świata zbrodni, zła i przestępstwa istnieje potężny, coraz silniejszy świat pokoju, radosnej pracy, braterstwa. W znanej fabryce obuwia w Chełmku istnieje szkoła przemysłowa. Tutaj młodzi robotnicy, przeważnie Z M P-owcy, zdobywają gruntowne wiadomości fachowe. Przez pięć godzin uczniowie pracują przy warsztatach. Trzy godziny poświęcone są przedmiotom teoretycznym. Czas nauki jest liczony jako czas pracy i wynagradzany według normalnych stawek. Pamiętacie stare, ciemne, prymitywne warsztaty szewskie? Pamiętacie przysłowiowych chłopców od szewca, których majster szkolił przy pomocy jedynego środka pedagogicznego – targania za uszy. Jakże inaczej wygląda praca i nauka w nowoczesnej, zmechanizowanej fabryce przemysłowej. Dworzec Gdański w Warszawie. Przybył transport ze Związku Radzieckiego. Ostrożnie, ostrożnie! Widzicie przecież, jak to troskliwie opakowane. Uwaga! Tajemnica się odsłania. Przyjechały nowe, piękne pobiedy dla Miejskiego Przedsiębiorstwa Taksówkowego w Warszawie.
Na ulicach stolicy kursuje już czterdzieści nowych taksówek mających specjalne postoje w najruchliwszych punktach. Zanim nie wyszkoli się nowych kierowców, prowadzą taksówki najwytrawniejsi fachowcy skierowani przez P K S i inne instytucje. Tu siedzi za kierownicą mistrz Zenderowski, znakomity motocyklista, członek kadry narodowej żużlowców. Pobiedy mieszczą cztery osoby poza szoferem, jeżdżą znacznie szybciej od sfatygowanych taksówek warszawskich i są tylko o trzydzieści groszy droższe na kilometrze. Już niedługo ruszy na miasto dalszych sześćdziesiąt pobied. W planie sześcioletnim tysiąc dwieście takich wozów będzie obsługiwać mieszkańców stolicy. Huta Zabrze. Załoga walczy o wykonanie planu, o szybsze wytopy, o podniesienie produkcji. Ileż w tej codziennej walce pasjonujących momentów, ile konfliktów, ile trudności. Bohaterowie dnia powszedniego. To oni, hutnicy. To o ich pracy i walce napisała sztukę młoda autorka węgierska Ewa Mandi. Zespół teatralny Klubu Fabrycznego Zabrze wystawił ją na swojej scenie. Przyjrzyjmy się tym twarzom. Spawacz Bomski będzie grał rolę młodego inżyniera. Maszynista Zdziech jest jednym z filarów zespołu. Skupień jest formierzem w hucie i na scenie. Dobrze więc zna swoją rolę. Wilczyński pracuje przy żeliwiaku, w sztuce stanie przy piecu martenowskim. Fragment przedstawienia.
Ja jako wsadowy, ja sobie powiem, że za każdy każde o pięć minut wcześniej załaduję.
Robotnicy dyskutują nowe metody szybkościowych wytopów.
To i załaduję, bo i co to pięć minut? Tyle co nic. Ile razy wolacie, żebym zaczynał, a ja sobie jeszcze stoję, papierosa kurzę i nie śpieszę się, a czas leci.
A co to jest, że tylko pięć minut? W ciągu zmiany tylko dwa razy ładujecie do pieca. To macie dziesięć minut. Na tydzień jedna godzina. Wiecie, ile to jest? Dwa, tylko dwa forinty na tydzień.
Tak, ale jeżeli w dwóch piecach w Sadowie zaoszczędzą po jednej godzinie tygodniowo, to będziemy mogli wytopić czterdzieści pięć ton, czyli półtora porcji tygodniowo więcej. Zrozumiałeś?
A niech ich licho porwie. Trzydzieści lat można tu było pracować normalnie, aż tu nagle we łbach się im poprzewracało. Zobaczy pan inżynier, że przyjdziemy pewnego poranku na teren huty, a tu piece do góry nogami.
Wie pan, kogo mi pan przypomina? Prawdziwego stuprocentowego Jankesa. Jest w nich jakaś inklinacja do mistycyzmu rosnących cyfr. sto jeden procent, sto dziesięć procent, sto dwadzieścia procent. Pan też zapala się do tych cyfr.
Jest jednak pewna mała różnica. Oni myśląc o cyfrach marzą o dolarach. A dla mnie cyfry to tony wytopionej stali. Stal to więcej traktorów, szyn, maszyn. Maszyny to więcej pociągów, fabryk. Fabryki to więcej ubrań, książek, butów. A to wszystko dla nas, dla ludzi pracy. Po to mnie tu posłała partia. Po to postawiła moja klasa, żebym wszystkimi siłami, wszystkimi możliwościami starał się, żeby nasi ludzie lepiej jedli, lepiej ubierali się, lepiej żyli.
A ja, jako naczelny inżynier, nie mogę brać odpowiedzialności za to awanturnicze usprawnienie.
To ja ją wezmę na siebie.
Stalingrad, miasto bohater, dziś w osiem lat po zwycięstwie dźwignął się z gruzów wspanialszy niż dawniej. Oto ojciec i syn Oreszynowie, budowniczowie nowego Stalingradu. Syn Paweł jest czołowym brygadzistą sztukatorów. Ojciec uczył go kiedyś pierwszych kroków na rusztowaniu. Dziś pracują w jednej brygadzie. Oto budowa domu mieszkalnego dla robotników słynnej fabryki Czerwony Październik. W dniu wyborów do rad terenowych budowniczowie Stalingradu oddali stalingradzkim metalowcom osiemnaście tysięcy metrów kwadratowych mieszkań przed terminem. Kolchozem Aluga w Baszkirii opiekuje się radziecki mistrz sportu, znakomity narciarz Farizow. Przyjeżdża w świąteczne dni z Ufy i prowadzi dla kolchoźników kursy narciarskie. Przewodniczący Gminnej Rady Mansurow nie da się zakasować byle młodzikowi. Na stare lata też się można czegoś nauczyć. Najlepszy narciarz kolchozu Bukbulatow został wydelegowany na międzykolchozowe zawody młodzieżowe. Pierwszeństwo dla pań. Najpierw odbywa się bieg kobiet. Dobrze opanowaną technikę wykazała kolchoźnica Galina Lichmanowa. Biegnie równym tempem, mija jedną przeciwniczkę po drugiej i zajmuje bezkonkurencyjnie pierwsze miejsce. Na drugim miejscu młodziutka Tania Jugan. Mężczyźni startują na dziesięć kilometrów.
Nasz znajomy mistrz kolchozu Aluga utrzymuje prowadzenie do szóstego kilometra. Idący w świetnej formie przewodniczący kolchozu imienia Krajewa Głuszkow wysuwa się zdecydowanie na czoło i zwycięża. Sport i wychowanie fizyczne zdobyły wieś radziecką.